Drogi uczniu, to pierwsze takie wydarzenie w regionie. Miasteczko Zawodów i Umiejętności Warmia i Mazury dwa tysiące dwadzieścia trzy. To świetny sposób na dostosowanie kształcenia i szkolenia zawodowego do potrzeb rynku pracy. Zobacz, jak było i o co chodziło.
Potrzebujemy ludzi, którzy kształcą się zawodowo. Potrzebujemy ludzi w branży budowlanej, w branży samochodowej, w branży medycznej.
Wojewódzki Urząd Pracy kreuje politykę na wojewódzkim rynku pracy. To, co proponuje, spotyka się z zainteresowaniem Twoich kolegów i koleżanek.
Najbardziej podobało nam się stanowisko fryzjerskie, stanowisko krawieckie, gdzie można było na przykład szyć różne rzeczy.
Jesteś uczniem klasy ósmej szkoły podstawowej? Zainteresuj się zawodami deficytowymi i możliwymi ścieżkami ich zdobycia. To Twój klucz do życiowej kariery.
Nasze szkoły zawodowe, Wojewódzki Zakład Doskonalenia Zawodowego, wojewódzkie i powiatowe urzędy pracy będą w takim partnerstwie z samorządami, żeby dobrze kreować przyszłość zawodową naszej młodzieży.
Miasteczko Zawodów i Umiejętności to Twój dom. Naucz się dobrze zawodu, wybierz kierunek i dąż do celu. Tak się rodzą przyszłościowe firmy i zakłady pracy. Niech jedna z nich należy do Ciebie.